Cześć kochane, kochani, witajcie na kanale Czekamy na dwie kreski. Nie planowałam dzisiaj nagrywać tego filmiku, dlatego wyglądam trochę jak osoba bezdomna z czerwonym nosem, z, z, po, z, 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 z wypaloną na nim skórą, a i z rozwalonym makijażem. Planowałam wam nagrać Instastory, ale akurat jak, na, jak postanowiłam nagrać długie Instastory, takie mówię tutaj o kilkudziesięciu e, tych mini filmikach, to akurat dzisiaj Instagram postanowił przestać działać, czy tam też mieć jakiś problem. I wrzuciło się chyba z czterdziestu moich mini filmików z sześć i wszystkie były w nieładzie, nie w składzie i bez żadnego planu. Znaczy bez żadnego planu, bez żadnego sensu. A więc stwierdziłam, że może jednak będzie lepiej, jak wrzucę to na YouTube'a. Może nie muszę, może nikogo to nie interesuje, ale muszę się wygadać. A jak wiecie, lubię gadać do kamery. Historia będzie skomplikowana, ale mam nadzieję, że mój przekaz zrozumiecie. Nie mówię tutaj dlatego, może mam nadzieję, dlatego, że wątpię w wasze umiejętności zrozumienia, wątpię tutaj w moje umiejętności przekazania informacji w dniu dzisiejszym. Dzisiaj był z jednej strony jeden z moich takich lepszych dni w mojej karierze, e, pracy, w zawodzie, w którym pracuję, a z drugiej był jeden z najcięższych dni. Jak większość z Was wie, jeżeli obserwuje ten kanał od jakiegoś czasu, czy też mojego Instagrama, e, pracuję w opiece, jeżeli tak to można nazwać. W każdym razie pracuję dla firmy, która e, wysyła pielęgniarki i opiekunów e, do zajmowania się ludzi w ich własnych domach. Ja zaczynałam w tej, e, w tym biznesie, zawodzie, nie wiem jak to nazwać, e, jakieś siedem, siedem lat temu, a jako opiekunka osób starszych, e, głównie ludzi z demencją, trochę ludzi z fizycznymi e, e, niepełnosprawno-, niepełnosprawnościami, e, troch-, trochę ludzi z, e, z urazami mózgu, trochę ludzi w opiece paliatywnej, um, ale zawsze to byli ludzie dorośli, byli to ludzie, których większość z nich była dużo, dużo, że dużo starsza, które, która miała po osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt lat, chyba moja najstarsza klientka miała sto siedem lat, więc to były osoby, które dużo przeżyły i miały e, masę doświadczeń i większość z nich miała długie i całkiem szczęśliwe życie. Od dwóch lat pracuję w biurze e, dla firmy, która opiekuje się dziećmi, czasem też dorosłymi, ale tak naprawdę w większości dziećmi e, z poważnymi niepełnosprawnościami. A mówię tutaj o, o takich dzieciach, które mają prognozę życia rok na przykład albo dwa. Albo o takich dzieciach, które na przykład mogą żyć dziesięć lat, ale jedyne co robią, to mogą mrugać oczami bądź się uśmiechnąć. Większość z nich nie mówi, nie słyszy. Um, rurki są wystające z każdej możliwej części ciała, czyli na przykład mają e, trachea. I tak jak wiecie, Polska język, trudny język, jeżeli chodzi tutaj do takich medycznych nazw, ja ich po polsku po prostu nie znam. W każdym razie mówię to o dzieciach, które są karmione przez rurkę P E G, mają problemy z oddychaniem, więc mają rurkę w gardle, e, mają na przykład jelito na zewnątrz, mają stomę e, i na e, mocz, i na kał. E, mówię tutaj o, o ludziach, którzy mają setki różnych leków e, przepisanych e, i jeżeli nie jesteście sobie w stanie tego wyobrazić, to pomyślcie na przykład o tych dzieciach, które są czasami pokazywane, e, może nie tyle na Wielkiej Orkiestrze, ale w tych spotach takich jak Fundacje T V N-u i, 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 i tym podobne. Takie właśnie ciężkie przypadki. Mówię tutaj o takich przypadkach, w których czasem widzicie te akcje na Facebooku, że Joasia, Martynka czy Kazik potrzebuje tego leku, takiej rehabilitacji i tym podobne. To jest rodzaj klientów, którymi my się zajmujemy w naszej firmie. I jest to praca naprawdę... Ja wiem, że bez nas te dzieci nie, większość tych dzieci nie mogłaby być w domu. Byłaby albo w e, jakichś specjalnych ośrodkach, albo w szpitalach. E, Rodzice naprawdę byłoby im ciężko e, zajmować się takimi dziećmi, zwłaszcza że większość z nich ma też inne dzieci, mają też inne obowiązki. E, A właśnie taki, takie chore dziecko to, to jest dwadzieścia cztery godziny na dobę. Więc do czego tu zmierzam, bo naprawdę już robię taki długi, bezsensowny wstęp. Um, dzisiaj poznałam e, moją najmłodszą klientkę i jej mamę. Um, wszyscy moi znajomi z pracy mówili, że ona jest cudowna, wspaniała. Ja nie miałam okazji wcześniej poznać, bo A, wykonywałam trochę inną funkcję w firmie wcześniej, a B, ona ma nieco ponad rok, a w szpitalu spędziła, powiedziałabym, dziewięćdziesiąt procent swojego życia. Ona była w domu raz w, świę-, na, w okolicach świąt przez jakieś dziesięć dni, a ostatnie siedem miesięcy spędziła w szpitalu. I jakieś dwa tygodnie temu a, wróciła do domu. Na jak długo nie wiem. A, może to być długi okres czasu, może to być kilka dni. I dzisiaj nasza pielęgniarka firmowa jechała na, na wizytę domową, e, uzupełnić robot, papierki i takie rzeczy, które musimy robić, że tak powiem, administracyjne. No więc e, była to świetna okazja, żebym pojechała i poznała naszą klientkę i, i jej rodzinę.
I z jednej strony to była najcudowniejsza godzina, o której mogłam wymarzyć, a z drugiej to była najtrudniejsza godzina, jaką przeżyłam od wielu, wielu lat. Na zdecydowanie najtrudniejsza, jeśli chodzi o doświadczenie zawodowe. Więc spędziłam prawie, praktycznie godzinę, mając w ramionach to cudowne, wspaniałe maleństwo. A ona nie mówi, ona średnio widzi. Ona um, nie chodzi. Więc tak naprawdę leży w twoich ramionach e, i a jedyne, co może zrobić, to się uśmiechać, czasami gdzieś tam jakiś wyda z siebie odgłos a, i potrzyma cię za palec. I to jest taki właśnie kontakt z, z tym maleństwem. Na dodatek nie jest to... Wyobraźcie sobie zdrowe, roczne, niecałe półtoraroczne dziecko. Ona po wszystkich lekach, które przyjmuje, po sterydach i tym podobnych, jest całkiem spora, więc to nie była łatwa godzina utrzymać to maleństwo, ale to była cudowna godzina. Po prostu siedziałam i, i, i siedziałam tak i nie mogłam jej e, wypuścić z ramion. I to było, to było cudowne, naprawdę cudowne, cudowne doświadczenie. Dlaczego było ono też z drugiej strony bardzo ciężkie? Bo ja często, teraz taka mała dygresja, ale tak naprawdę związana z tematem. Ja często mówię, um, znaczy piszę do Was wiadomości, jak na przykład piszecie tam, ty jesteś taka zawsze pozytywna. Tak jak ja zawsze mówię, nie zawsze, naprawdę, za, czasem za tą kamerą jest, jest ciężko. Um, I czas, zawsze jak do mnie coś piszecie, że coś nie tak, albo że się martwicie, to tak jak wiecie, ja staram się odpisywać, żeby Was podtrzymać na duchu, że, że będzie dobrze, że, że, że zawsze jest jakaś opcja, że naprawdę póki, nie wiem, ktoś ci nie napisze czarno na białym, na sto procent, na kartce papieru, że to jest definitywne, stuprocentowe, zero opcji, że nie zostaniesz mamą, um, to się nie poddawaj. Mówię to właśnie o tym, bo to główny temat, który poruszam i na YouTubie, i na Instagramie. Um, poza tym, a tak jak mówię, ja nie jestem stuprocentowo pozytywną osobą, ja też łapię doły i, i tym podobne. Ale cztery lata temu, kiedy odszedł ten facet, najważniejsza osoba w moim życiu, mój tatuś. Mój tatuś zmarł na raka cztery lata temu. Um, I moim największym strachem w życiu było to, że, że stracę moich rodziców, zwłaszcza mojego tatę, który był dla mnie najważniejszą osobą w życiu. I kiedy odszedł mój tata, zawalił mi się świat, a i musiałam ten świat na nowo zbudować. Jest na ten temat gdzieś tam jakiś większy film e, na tym kanale, ale do czego zmierzam? I od tamtej pory wszystko sobie przewartościowałam i, i stwierdziłam, że nic, nic, co mi się wydarzy, nie, nie jest w stanie mnie już zniszczyć. Ja wiem, że to będzie, i mam nadzieję, że to nie nastąpi przez najbliższe dziesięć lat i wiem, że to będzie inne doświadczenie, ale może tak powiem, póki żyje moja mama, to nie sądzę, żebym doświadczyła takiego bólu, jakiego doświadczyłam wtedy. Czyli wszystko to, czego doświadczam teraz, ta cała droga przez niepłodność, wszystkie problemy, doły, to nic. Przewartościowałam sobie wszystko w życiu, usunęłam z życia pewne osoby, które były bardzo negatywne i które, które przyniosły ze sobą takie dramaty bezsensowne, durne, e, które absolutnie nie miały sensu i stwierdziłam, że ja nie mam czasu na, na takich ludzi i na te dramaty. Um, I ostatnimi czasy zaczęłam się znowu, um, tak jakby, nie się znowu, zaczęłam znowu jakby wracać do tego przejmowania się głupotami albo przejmowania się rzeczami, które nie są bardzo ważne, albo dać rzeczom, które tak naprawdę nie powinny mnie dołować, dawałam się zdołować. I tak jak widzicie, tam widziałyście na moim tam Insta story ostatnimi czasy gdzieś tam, ojejku, ten owalip w tym, w tym cyklu jest jakiś mega straszny, bo czuję się fatalnie, bo mam mdłości, bo boli mnie głowa, um, ojejku, e, miałam mieć jeszcze dwa miesiące przerwy w staraniach i nagle teraz każą mi się starać, te, te, te ci wstrętni doktorzy znowu pompują we mnie lekarstwa, żebym zaszła w ciążę. E, I tam ze dwa, trzy miesiące miałam takiego doła, bo wszyscy na Instagramie zachodzili w ciążę poza mną. E, I dzisiejszy dzień był takim, takim momentem, kiedy, kiedy los, cokolwiek, dało mi tak w pysk i stwierdziło, naprawdę, wróć, otrząśnij się, wróć do siebie, przestań się przejmować głupotami, e, inni mają gorzej. Tutaj właśnie dochodzimy do tytułu tego odcinka, który powiązany jest z moją właśnie wizytą u moich klientów dzisiaj. Słyszycie dźwięk, to po prostu spadła mi z łóżka butelka plastikowa i nie mam natchnienia się po nią schylić. W każdym bądź razie um, inni mają gorzej. I dlaczego inni mają gorzej? No bo na pierwszy rzut oka mama mojej klientki jest bardzo szczęśliwą osobą, bo, a, bo ma to maleństwo. Co prawda chore, ale ma to maleństwo. To teraz Wam powiem resztę tej historii. I dlaczego pomyślałam sobie, jaka ja jestem głupia, samolubna i jak ja mogę myśleć, że to, co się dzieje w moim życiu teraz, to dramat. Więc ta moja mała klientka, która jest cudowna, wspaniała, ona nie ma bardzo długiej prognozy życia. To może być kilka lat. Um, I będzie się to pogarszało. Będzie potrzebowała coraz więcej opieki i będzie się coraz mniej rozwijała jak zdrowe dziecko. Um, jej mama jest ode mnie dziewięć lat młodsza, czyli ma dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć lat. Wygląda na jakieś piętnaście. Naprawdę, wygląda jak mała dziewczynka. Um, I ta kobieta <laughs> przeszła w swoim życiu tyle, że mogłaby podzielić z dziesięć z nas. Ona miała sześć poronień, zanim urodziła tą dziewczynkę. Ehm, po czym właśnie kiedy okazało się, że ta ciąża jest bezpieczna, w sensie takim, że będzie donoszona, um, okazało się oczywiście, że ona będzie miała mega poważne problemy zdrowotne. Jak poważne, nie było wiadomo, póki się nie urodziła. Um, to była też jej ostatnia ciąża, ponieważ były pewne powikłania i ona już nigdy nie będzie mieć dzieci. I, i ona się nie dołuje, ona nie płacze. Ona po prostu cieszy się, że jej dziecko jest w domu. Ona, e, ona traktuje ją tak jak normalne dziecko. Tak jak, pomyślcie sobie, że tak jak wy byście podeszły do swojego dziecka, że leci mu z nosa, wytrzeć mu nos, tak ona podchodzi do swojego dziecka z rurką, którą musi odessać e, ślinę z gardła, bo to dziecko nie ma odruchu przełyku, czyli nie przełyka. Czyli mogłaby się zakrztusić własną śliną. I tak jak mama podejdzie do dziecka, pogłaska je po głowie, nie wiem, poprawi ubranko, coś w tym stylu, tak ona podchodzi, pogłaska ją po policzku i odciąga tą rurką ślinę z gardła. Albo włącza maszynę, żeby pompowało się jedzenie przez peg. I ona nie marudzi, ona nie jest jakaś negatywna, ona nie jest jakaś zła. Mówię o tym dlatego, że mam, miałam klientkę z bardzo podobną, że tak powiem, stanem zdrowia i mama nienawidziła całego świata, była taka mega negatywna, wszystko było wszystkich wina, wszystko, czego nie próbowalibyśmy dla niej zrobić, było złe. I ja rozumiem, że to był taki żal przez to, że dlaczego to akurat moje dziecko musi być chore. I ta, a ta mama właśnie tej dziewczynki, o której dzisiaj byłam, jest tak wspaniała, tak niesamowita, tak ciepła. Um, ja do niej mówię, jak ty to robisz? Po prostu ty jesteś po prostu super, super kobietą. A ona po prostu tak stoi i mówi tak, ja bym, ja, ja, i... Po pierwsze, ja nie znam niczego innego. Dla mnie to jest normalne, ponieważ to jest moje pierwsze dziecko. Um, dla mnie to jest normalne, że ona ma takie potrzeby. To nie to, że ja miałam dwójkę, trójkę zdrowych dzieci i nagle taki przyszedł szok, że moje dziecko jest chore. Nie, no to jest moja normalność. Ja mówię, i poza tym ja nie wiem, to, to dzięki wam, bo wy jesteście... Ja mówię, my przychodzimy w nocy, nasi opiekunowie, lekarki, pielęgniarki, przepraszam, przychodzą w nocy na te dziesięć godzin, żebyś ty mogła się tam przespać trochę w nocy. Ja wiem, że na pewno i tak w tej nocy nie, w ciągu tej nocy nie śpi do, tak, jak powinna spać, bo martwi się, czy wszystko będzie w porządku z tym jej dzieckiem. A ona ma w sobie taką siłę. I ja mówię, no jak ty to robisz? A ona mówi, no, no, no to jest moja normalność. Mówi, mogłabym się albo załamać, wylądować w psychiatryku, albo um, cieszyć się tym życiem, jakie mamy. I ja wyszłam z tego domu dzisiaj i po prostu w drodze powrotnej w pociągu tak się zryczałam, że sobie nie wyobrażacie. I to nie było nawet zryczenie się nad tym, jak mi jest szkoda tego maleństwa, bo ona jest tak słodka, że naprawdę znowu mam świeczki w oczach. Ale zryczałam się, mówię, Boże, jaka ja jestem głupia.
Jak ja siedzę i marudzę, bo o Jezu, muszę się znowu ukuć w brzuch, to dziecko w życiu swoim rocznym miało setki tysięcy zastrzyków. Ja marudzę, że jest mi niedobrze, ja marudzę przez to, że nie mogę, o nie mam apetytu, nie mogę zjeść czegoś tam i tamtego. To dziecko nigdy w życiu nie zjadło normalnego jedzenia ustami. Nie poznało smaku jedzenia. Um, jej mama spędziła <laughs> większość część ostatniego roku w szpitalu. Nie z mężem, w swoim domu, który kupili niedawno przed porodem, pięknym domu, wspaniałym, tylko w szpitalu, śpiąc na, na, na dostawce, czy tam nie wiem, na czym, na, na fotelu, e, koło łóżka swojego dziecka. I ja mówię, i w ogóle... I ona ma siłę i jest taka pozytywna, a ja tu siedzę i marudzę, że, że moje starania trwają już tyle. Ja mam ze sobą dwa poronienia, o których, tak jak mówię, ja często o nich nie mówię, bo to jest dość... To jest jeden temat, na który się nie czuję e, silna wystarczająco, żeby, żeby mówić, ale ja mam dwa poronienia. Um, To było lata temu, kiedy ja się tak naprawdę nie starałam e, o dziecko e, i tak naprawdę wtedy te poronienia jakoś mega mnie nie, e, nie miały na mnie jakiegoś mega wpływu. Teraz z perspektywy czasu troszeczkę bardziej. E, a ona przeżyła to sześć razy. Za siódmym razem e, okazało się, że będzie miała ten swój cud, który tak naprawdę cudem się nie okazał, bo właśnie urodziło się to... to... Czy to by nie był idealny świat, kiedy ona by urodziła to dziecko i okazałoby się, że ono będzie, ono jest zdrowe i, i miałaby całe życie, piękne życie z tym swoim dzieckiem. A ona będzie miała bardzo krótki czas z bardzo chorym dzieckiem. A ja tu siedzę i marudzę, że czekam na to, na to in vitro. Marudzę, że czekam na, na to, na tamto. Marudzę, że muszę brać zastrzyki, czopki, tabletki. Marudzę, że muszę chodzić na U S G. I dzisiaj po prostu dałam sobie takiego mentalnego plaskacza. I powiedziałam, inni mają gorzej, przestań się nad sobą rozczulać, przestań po prostu zachowywać się jak ofiara, inni mają gorzej. Ja się staram dwa lata, część z was się stara dziesięć lat, piętnaście. Część z was już jest w takim wieku, że wiecie, że nie zostaniecie biologicznymi mamami i próbujecie innych metod, jak surogatka, jak adopcja, jak rodzina zastępcza. A ja tutaj po prostu po tych kilku latach starań, tak naprawdę ja mogę powiedzieć, że my się staramy tak poważnie, poważnie dopiero przez ostatnie dwa lata. Bo poprzednie trzy lata, kiedy byliśmy, te pierwsze trzy lata, kiedy byliśmy razem, tak naprawdę się nie staraliśmy. Ja nie byłem, ja miałam zdiagnozowanych swoich chorób, nie brałam żadnych leków, więc tak naprawdę się nie staraliśmy, bo nie moglibyśmy uprawiać seks dwadzieścia cztery na dobę i ja i tak bym w tą ciążę nie zaszła. My tak naprawdę się staramy i tak naprawdę się staramy od roku, bo od roku dopiero gdzieś tam przyjmuję jakieś leki. Od dwóch lat gdzieś tam dopiero jest badania i eliminacja tych wszystkich um, tego wszystkiego, czy też znalezienie sposobu, znalezienie powodu, dla którego ja nie mogę zajść w ciążę. A ja siedzę i robię z siebie taką ofiarę. Także koniec. Inni mają gorzej. Powtarzam to sobie i powtarzam to też Wam, tym, którym, tym, które już mają tak czasami dość i myślą, że już Jezu, już się nie będę starać, nie ma, nie ma to sensu e, i, i jestem najbiedniejsza na świecie. Naprawdę zawsze znajdzie się ktoś, komu jest trudniej niż mi, niż tobie, niż jej. E, ja wiem, że każdy odczuwa jakieś tam problemy, bóle w inny sposób. Ja wiem, że dla każdej z nas ten dramat niemożliwości zajścia w ciążę i bycia mamą to jest ogromny dramat. Ja nie umniejszam tych naszych dramatów, zwłaszcza nie umniejszam swojego, bo to jest dla mnie, to jest mój aktualnie największy cel w życiu, zostać mamą, bo wszystko inne, co chciałam osiągnąć, osiągnęłam. Um, ale naprawdę są ludzie, którzy się na co dzień borykają z takimi trudnościami, o których nam się nie śniło. Więc jak kiedyś będziecie mieli, ja o sobie obiecałam, że od dzisiaj, i wy też tak zróbcie, jak będziecie miały taki moment, że Boże, dlaczego ja, dlaczego mi się nie udaje, to pomyślcie sobie o tych matkach, o tych matkach, które e, mają bardzo chore dzieci, o tych mamach, które miały dzieci w bardzo krótki czas i one odeszły, o tych mamach, które miały dziecko i nigdy już więcej nie będą mogły, bo nie przez tam jakieś komplikacje. Zawsze jest ktoś, kto ma gorzej. I ja nie mówię to dlatego, że macie się czuć tak, o, ona ma gorzej niż ja, to wszystko jest okej. Nie. Tylko sobie popatrzcie na, na, na życie, na, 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 na wszystko, z jakiejś tam perspektywy, że do czego zmierzam? Nigdy nie jest tak źle, jak nam się wydaje. I zawsze może być gorzej, ale zawsze może być też lepiej, moje drogie. Także nie dawajcie się dołom, walczcie. I jeżeli takie mamy, jak mama mojej klientki dzisiaj, mogą się uśmiechać, być szczęśliwe i cieszyć się z tego krótkiego czasu, który mają ze swoim dzieckiem, to my też powinniśmy być szczęśliwi, cieszyć się z tego, co mamy, mieć nadzieję i wierzyć w to, że kiedyś nam się uda. Sorry za taki długi film, musiałam się wygadać, bo dzisiaj jestem emocjonalnie wypluta. Dzięki.